Zbiórka darów dla Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej.
Akcja trwa od siedemnastego lipca, dokładnie cały miesiąc do osiemnastego sierpnia.
Międzypokoleniowa Akademia Umiejętności i Pasji.
To jest fajne, żeby się jakby zintegrować z swoją rodziną.
Festyn z okazji Świętego Krzysztofa.
Zabierajcie znajomych i przybywajcie. Do zobaczenia!
Dzień dobry Państwu, jest piątek, dwudziestego pierwszego lipca. Zapraszam na serwis informacyjny. Sylwia i Stanisław Ogrodowczyk zorganizowali zbiórkę darów dla Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej Przylądek Nadziei we Wrocławiu. O szczegółach powie Adrian Andruszkiewicz.
Jak czytamy na stronie kliniki, Przylądek Nadziei to ponadregionalne Centrum Onkologii Dziecięcej we Wrocławiu. Szpital powstał z inicjatywy Fundacji Na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową i dziś stanowi największy w Polsce dziecięcy ośrodek przeszczepowy. I to właśnie dla niego organizowana jest zbiórka.
Akcja trwa od siedemnastego lipca, dokładnie cały miesiąc do osiemnastego sierpnia. Dnia dwudziestego piątego sierpnia na godzinę dziesiątą jedziemy do Wrocławia celem przekazania, celem przekazania tych darów, gdzie nas przyjmie pan kierownik kliniki razem z panią Dorotą.
Co jest potrzebne?
Ołówki, kredki, farby, flamastry, bloki techniczne, bloki rysunkowe, książki dla dzieci do czytania, malowanki, wycinanki. A z higieny osobistej są potrzebne takie rzeczy jak e, pasta do zębów, szczoteczki do zębów, ręczniki papierowe, ręczniki jednorazowe, e, chusteczki wodne. Są to specjalne chusteczki, e, żeby nie mylić z chusteczkami, które są podobne, ale zapachowe. Bardzo prosili o to, żeby nie kupować takich właśnie chusteczek, tylko wodne. E, tak samo potrzebne są e, jednorazowe talerzyki, e, kubeczki dla tych dzieci, ze względu na to, że po każdym posiłku musi to być po prostu wyrzucane.
Do akcji przyłączyło się wiele organizacji oraz służby, między innymi Państwowa Straż Pożarna, Ochotnicze Straże Pożarne, Wolontariat Pracowniczy Miejskiego Zakładu Komunikacji czy motocyklowe Karkonosze.
Stowarzyszenie zrzesza ludzi, których łączy pasja głównie do motocykli, ale e, też chęć niesienia pomocy głównie dzieciom. E, organizujemy różnego rodzaju imprezy, to jest e, Motodzień Dziecka, Moto Mikołaja, festyny. E, no i no, tak jak Stasiu wspomniał, e, są nas, naszymi członkami, przyjaciółmi i dlatego jak najbardziej chcemy ich wesprzeć w tych, w tych działaniach.
Dary można przekazywać w kasie M Z K, gdzie przygotowany jest kosz, a także po skontaktowaniu się z koordynatorem zbiórki pod numerem telefonu sześćset dziewięćdziesiąt osiem sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzydzieści osiem.
dziewiętnastego lipca w Gminnym Ośrodku Kultury w Mysłakowicach w ramach projektu Międzypokoleniowa Akademia Umiejętności i Pasji wspieranego przez K A R odbyły się kolejne warsztaty.
Jesteśmy w Mysłakowicach, w Gminnym Ośrodku Kultury. Mamy kolejne zajęcia z projektu, który nazywa się Międzypokoleniowa Akademia Umiejętności i Pasji.
Seniorzy, osoby starsze spotykają się dzisiaj tutaj z młodzieżą, z dziećmi, też ze swoimi wnukami. Jest to międzypokoleniowa okazja do spotkań, międzypokoleniowe warsztaty. Dzisiaj pan Jan będzie mówił o ornamentach.
No w praktyce będą takie podstawy sztukatorskie. Będziemy wykonywać odlewy gipsowe z elementów historycznych.
Uważam, że to jest fajne, żeby się jakby zintegrować z swoją rodziną, jeżeli przyjeżdżamy z rodziną i no, zajęcia są zazwyczaj ciekawe, więc y, po prostu warto też się spotkać po to, żeby porozmawiać i się zbliżyć do siebie bardziej.
Na dzisiejszym spotkaniu jest bardzo dużo dzieci, dosyć się interesują i być może młode pokolenie zajmie się takimi starymi rzeczami, że będziemy mieli coś pięknego na rynku.
To są bardzo ciekawe warsztaty, już na podobnych byłam i, i, i przyprowadziłam wnuczki, żeby też się zapoznały, bo dużo jest ciekawych rzeczy takich, że na co dzień się nie zawsze widzi, a, a tutaj się poznać, poznać można.
Warsztaty są y, fajne y, razem z dziadkami i z różnymi naszymi bliskimi i lubię takie warsztaty.
Bardzo się cieszę, że to jest wielopokoleniowa grupa. Myślę, że dzieci, szczególnie dzieci, które już dopytywały o różne szczegóły tych starych elementów, będziemy wszyscy zaciekawieni, zadowoleni i na pewno wiele ciekawych rzeczy się dowiemy.
Te wszystkie umiejętności, techniki, sztuka to jest piękna okazja, żeby się uczyć, poznawać nawzajem, zbliżać pokolenia, a szczególnie pokazywać naszym dzieciom, młodzieży, jak wiele piękna jest wokół nas, jak wiele piękna nas otacza, które tylko trzeba zauważyć.
W tym roku przewidziano siedem takich zajęć. Projekt dofinansowany jest z budżetu województwa dolnośląskiego.
A już jutro na boisku w Dziwiszowie odbędzie się festyn z okazji Świętego Krzysztofa. Oprócz gier i konkursów przygotowanych przez lokalną społeczność, na scenie wystąpi popularny zespół disco polo Masters. Organizatorem zabawy jest Telewizja Dami.
Tradycyjnie festyn w Dziwiszowie zacznie się mszą świętą i poświęceniem aut. Potem na wszystkich czekać będzie już tylko zabawa, która potrwa do późnych godzin wieczornych. W programie zaplanowano wiele atrakcji, między innymi występy artystyczne, gry, konkursy, dmuchańce, a także zabawy przygotowane przez sołtysa i Radę Sołecką.
strażaków ochotników oraz koło gospodyń wiejskich. O godzinie siedemnastej na scenie wystąpi zespół Masters.
Witajcie, tu Paweł Jasionowski, zespół Masters. Gorąco Was zapraszam na nasz koncert do Dziwiszowa. Tam w najbliższą sobotę o godzinie siedemnastej zagramy nasze największe przeboje. Żono moja, Bella, Szukam dziewczyny, Nocy mało, Chcę, Polej bracie polej i wiele innych muzycznych niespodzianek przygotowaliśmy na ten wieczór. Dlatego musicie być razem z nami. Zabierajcie znajomych i przybywajcie. Do zobaczenia!
Idę, idę, podchodzę nienachalnie. Twoje oczy patrzą tylko na mnie. Niechaj zapłonie fuego między nami. I właśnie tutaj zostańmy sami. Chcę, chcę pocałować cię, cię. Mocno przytul mnie, mnie, bo bardzo ciebie chcę. Uo.
Więcej już jutro, czyli w sobotę na boisku sportowym w Dziwiszowie. Organizator imprezy Telewizja Dami zaprasza. Wstęp wolny.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę, życzę pięknego popołudnia. Do zobaczenia.